Tegoroczna edycja zawodów użyteczno-bojowych pododdziałów rozpoznawczych 6. Brygady Powietrzno-Desantowej o Puchar Dowódcy realizowana jest według nowej konwencji. Postanowiliśmy wykorzystać doświadczenia z poprzednich edycji zawodów, ale również doświadczenia wyciągnięte z udziału grupy rozpoznawczej brygady w 11. zmianie PKW Afganistan oraz ze szkoleń realizowanych przez żołnierzy rozpoznania za granicą. Myślą przewodnią zawodów jest prowadzenie rozpoznania przez grupę awangardową rozpoznawczą w ugrupowaniu przeciwnika. Wszystkie konkurencje zawodów są podporządkowane prowadzeniu działań rozpoznawczych w ugrupowaniu przeciwnika. Celem tych zawodów jest, oprócz wyłonienia oczywiście najlepszego pododdziału rozpoznawczego brygady, określenie wniosków, wyciągnięcie wniosków co do kierunków dalszego szkolenia, dalszego doskonalenia pododdziałów.
Pluton rozpoznawczy, liczący 12 osób, dzieli się na dwie ekipy. W pierwszej kolejności strzela pierwsza ekipa. Po 4 minutach kończą strzelanie. Następnie do tych samych celów strzela druga ekipa, sześcioosobowa. Następnie po tym strzelaniu sędziowie podchodzą do celów, ściągają nalepki tarczowe i przystępują do liczenia.
Melduję zakończenie strzelania i jestem gotów do przyjęcia do pierwszego punktu na temat odbiór.
Odebrałem, nadaję.
Znajdujemy się na punkcie kontrolnym numer 2, gdzie żołnierze po przybyciu wykonują proste zadania z przetrwania, z serę. Konkretnie mają zagotować na czas litr wody.
W międzyczasie żołnierze są odpytywani ze znajomości podstawowych zasad przetrwania, czyli litery, jaka jest na dany dzień, sam numer sarnek, kolor, jaki mają. Są to podstawowe pytania, które są wykorzystywane podczas przetrwania żołnierzy, którzy znajdują się w izolacji.
Na tym punkcie kontrolnym żołnierze zdają test z armii innych państw. Rozpoznają sylwetki żołnierzy, sylwetki sprzętu, również struktury organizacyjne wojsk przeciwnika.
Bezzałogowy środek rozpoznawczy.
Znajdujemy się na punkcie saperskim, gdzie w kwadracie 10 na 10 zostało ukrytych i zamaskowanych 10 min. Następnie, kiedy grupa przyjdzie po marszu, będzie miała za zadanie za pomocą wykrywacza min odnaleźć i oznaczyć schowane miny. Następnie za każdą dobrze znalezioną minę otrzymują granat, który będą musieli wrzucić na innym podpunkcie w odległości 20 metrów na skrzynię ładunkową do stara. Za każdy wrzucony granat otrzymują jeden punkt i łączna suma wrzuconych granatów daje punkty z danej konkurencji.
Na tym punkcie kontrolnym sprawdzana jest wytrzymałość żołnierzy, ich ogólna sprawność i umiejętność posługiwania się podstawowymi elementami wspinaczki skałkowej. Polega to na pokonaniu toru wspinaczkowego składającego się z trzech odcinków. Pierwszy odcinek jest to drabinka speleo. Kolejny odcinek to most linowy i na koniec zjazd z wykorzystaniem ósemki zjazdowej. Zanim żołnierze przystąpią do wykonania tych czynności, pokonują jeszcze biegiem dość stromy odcinek z linii startu i również tam na linię startu muszą dobiec. Wówczas czas jest zatrzymywany i wiadomo, w tej konkurencji liczy się jak najszybsze pokonanie tego toru.
Punkt kontrolny, odcinek specjalny o długości około 1,5 km. Linia startu Około 1,5 km w dół. Na linii startu zawodnicy, tam jest komisja sędziowska, dwóch członków. Po sygnale start wypuszczają zawodników tutaj na odcinek ten końcowy. Po czym ja łapię czas ostatniego zawodnika i ten czas wpisuję do karty egzaminacyjnej. W jak najkrótszym czasie pokonać ten odcinek.
Żołnierze mają za zadanie prowadzenie obserwacji stanowiska dowodzenia przeciwnika. Po wykonanym skoku oraz przejściu patrolu rozpoznawczego, wykonaniu zadań, przejściu etapu nocnego, zajmują posterunki obserwacyjne. To dowódcy plutonów określają, ile jest tych posterunków obserwacyjnych, czy jest to sieć, czy to jest pojedynczy posterunek obserwacyjny. Wykonują obserwację obiektu. Obserwacja trwa około 5 godzin. Na tym obiekcie mają za zadanie rozpoznać system patrolowania stanowiska dowodzenia, siły i środki, jakie się na nim znajdują oraz skład i wyposażenie oraz z jakiego elementu to stanowisko dowodzenia występuje. Jak instruktorzy, którzy występują na tym pozeracja, pokazują szereg znaków graficznych i na tej podstawie sprawdzamy dowódców plutonów z logicznego myślenia, wyciągania wniosków, na tej podstawie określenie przynależności tego stanowiska dowodzenia.
Prowadzę tutaj strzelanie na celność i skupienie plutonów rozpoznawczych. Pluton rozpoznawczy będzie się składał z trzech ekip, po 4 osoby. Warunki strzelania. Ekipa czteroosobowa będzie prowadziła strzelanie do 4 celów. Figura bojowa 23 na odległości 75 metrów, dwie sztuki, oraz na 100 metrów też dwie sztuki, figura bojowa 23. Żołnierze na moją komendę otrzymują amunicyjnego po 5 sztuk naboi i na komendę stanowisko na linii otwarcia ognia naprzód, zajmują stanowisko i prowadzą ogień. Z tym, że Liczy się gra zespołowa, czyli żołnierze mają dowolność strzelania do celi. Oni ustalają, czy strzelają na odległość 75 metrów, czy na odległość 100 metrów. Ponieważ na 100 metrach za jeden punkt jest przyznawany jeden punkt. Na 75 metrach 0,75 punktów. W związku z tym, jeżeli ktoś dobrze strzela, automatycznie będzie wybierał te cele na 100 metrów. Cele ukazują się po 20 sekundach od momentu podania komendy naprzód. Ukazują się wszystkie cztery cele jednocześnie. Następnie po 7 sekundach opadają, po 5 sekundach znowu się podnoszą i stoją przez 7 sekund. Po opadnięciu po raz drugi celi jest koniec strzelania, przeglądnięcie broni i powrót na linię otwarcia, na linię wyjściową.
Moim zdaniem zawody udały się i z tego miejsca chciałbym naprawdę serdecznie podziękować. To była naprawdę kawał solidnej, solidnej roboty. Chciałbym również podziękować przede wszystkim Wam za Wasze zaangażowanie, za Waszą postawę. Widać było, że jesteście prawdziwą elitą. Nie dosyć, że służycie w najlepszej brygadzie w Wojsku Polskim, to jeszcze jesteście elitą tej brygady. Od elity wymaga się najwięcej. Wy pokazaliście, że was stać na to, aby sięgać po to, co jest trudne, co wymaga wysiłku, no i osiągać to, co chcecie. Trzecie miejsce, 18. Batalion Powietrzno-Desantowy. Drugie miejsce, pluton trzeci z kompanii rozpoznawczej. I pierwsze miejsce, po raz kolejny, 16. Batalion Powietrzno-Desantowy. Jak to stwierdziłem w dniu dzisiejszej rozmowie z szefem sztabu brygady, po raz kolejny rutyna i doświadczenie wygrało z młodością.